Dziś do siebie, przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, gleł to nie próżno wzrok. Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać? Dłużej już nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Dłużej już nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brak. Księżyc za za lasem, We wsi gdzieś czekają psy. A nie pomyśl sobie czasem, Że do innej tęskno mi. Kiedy wrócę znów do ciebie, Może w dzień, a może w noc, Dobrze będzie nam jak w niebie. Po dasz mi most. Dobrze będzie nam jak niebie, Pocałunków dasz mi most. Gdy nie wrócę, niechaj wiosną Rolę moją je bra. Kości moje mchem porosną I użyźnią ziemi szła. Pole wyjdź pewnego ranka, Nastąp żyta ręce złóż I ucałuj jak kochanka, ja żyć będę w głosach zbóż i ucałuj jak kochanka, ja żyć będę w głosach zbóż.